MariaRodziewiczówna, Barbara Tryźnianka. Każda łapka w górę to sygnał, że warto tworzyć kolejne odcinki. Rozdział 5. W listopadzie odbył się ślub Władka Gozdawy z Pułaską i państwo młodzi wyjechali na kilkotygodniową wycieczkę za granicę. Tomek, który bratu drużbował i odprowadzał ich na stację kolei, gdy pociąg ruszył, ziewnął i pomyślał: straszna rzecz, jak ci ludzie będą się nudzić ze sobą. Prawie tyle, co ja w Zagajach. Zresztą on jeden pomyślał w ten sposób, bo rodziny były ze związku zadowolone. Pan Feliks, do czasu naturalnie śmierci brata, miał płacić Władkowi 2000 rubli renty. Pani Pułaska obiecywała córce po swem najdłuższem życiu połowę żernik, a do tego czasu Władek miał majątkiem rządzić wspólnie z teściową. Wyprawa panny młodej była wspaniała, wesele huczne z tańcami, okolica się zabawiła, naplotkowano się do syta i cisza jesieni zaległa dwory. Tomek wisiał w Zagajach, niby zajmując się gospodarstwem, był zupełnym przeciwieństwem brata. Gdy Władek z regularnością maszyny wstawał o świcie i cały dzień spędzał na gumnie i polu, a wieczorem senny asystował przy banalnej rozmowie matki i Terki i wcześnie zasypiał, Tomek zjawiał się na folwarku około południa, ale miał specjalny talent dojrzenia wszelkich niedokładności, nieporządków, braków, wykroczeń administracji i ruchliwość i brak wszelkiej systematyczności w życiu, co doprowadzało do rozpaczy rządcę i jego akolitów. Nikt nie był pewny dnia ani godziny, kiedy i skąd wpadał, a właśnie to było najgorsze, że i w nocy nie było spokoju, gdyż Tomek rzadko kiedy w domu nocował, a kiedy nocował, to późno zasypiał. Z początku matka nieśmiało protestowała przeciwko obyczajom i zwyczajom ze względu na zdrowie i lamentowała nad jego złym wyglądem, ale po paru stanowczych oburknieniach nie śmiała się odezwać. A pan Feliks, zajęty swem projektowanym radcostwem, rzadko w domu bywał i nie lubił, gdy go nudzono. Wisiał tedy Tomek w Zagajach i wisiały Zagaje, jak wisi wiele majątków, na łasce opatrzności. W parę tygodni po ślubie Władka nadszedł od niego list ze wzmianką, że gdy w przejeździe przez Paryż postanowili złożyć uszanowanie stryjowi, nie znaleźli go pod dawnym adresem. Willa była sprzedana, a nowi właściciele objaśnili, że doktor Gozdawa wyjechał już przed kilku miesiącami, gdzieś na Rivierę. Dureń ten Władek, obruszył się pan Feliks. Ręczę, że na tem poprzestanie i wróci z niczem. Cóż chcesz, miodowe miesiące. Czy on ma głowę teraz, rzekła pani Feliksowa. Ciekawym, skąd mu dam rentę, jak to się tak pociągnie, mruknął mąż.
Napisał do Władka zaraz, żeby zasięgnął o doktorze ścisłych wiadomości, ale państwo młodzi wyjechali tymczasem z Paryża, jeździli z miejsca na miejsce, z hotelu do hotelu, z miasta do miasta, jak takie przeciętne młode małżeństwo, i list ich nie zgonił po świecie. Gdy wrócili przed Nowym Rokiem do Żernik, pan Feliks zirytował się strasznie i napisał do znajomego w Paryżu, aby się o miejsce pobytu doktora dowiedział. Był niespokojny i trapiły go złe przeczucia. W połowie stycznia, 17, była to pamiętna data, przyszła odpowiedź, list z marką francuską, którą pan Feliks drżącymi rękami otworzył. Było to wieczorem, po kolacji. W salonie zebrani byli wszyscy z wyjątkiem Tomka. Pan Feliks, czytając, zbladł, poczerwieniał, potem głęboko odsapnął. Tomasz umarł, rzekł do żony zmienionym głosem. Co ty mówisz? Kiedy? Gdzie? Werner pisze, że już od paru tygodni. Z czego umarł? Co to może kogo obchodzić? Ale że on nam tego nie doniósł. Pisze, że wyczytał w gazetach, myślał, że wiemy. Jezus Maria, 2 tygodnie. Toć tam może wszystko rozkradli. A gdzie umarł? Na Rivierze, w Nicei, wycinek z gazety. I ten dureń Władek nic się nie dowiedział. Mógł być przy śmierci albo w chorobie dopilnować. Awantura. No stało się. Teraz trzeba działać. Terka, zawołaj na Tomka. Pan Feliks się wyprostował. Twarz miał rozpromienioną i zarazem uroczystą. Czuł się bardzo wielkim i potężnym. Tomek zjawił się po chwili, ale minę miał dość obojętną. Nareszcie stryj umarł podobno, rzekł. A może to bajda. Taki stryj milioner to miewa twarde życie. To czytaj. Pan Feliks podał mu list. Mamusiu, to teraz pojedziemy na karnawał do Warszawy, zawołała radośnie Terka. Ale pani Feliksowa wyszła była, by się nowiną podzielić z Deniską, która tego wieczora piekła jakieś przedziwne makaroniki. Tomek przeczytał list i urywek z gazety. Teraz niech ojciec ładuje worki na złoto, bierze dokumenty i rewolwer i jazda po miliony. Tak, przede wszystkim muszę zaraz ruszać do Warszawy, do prawnika. Będą ceregiele, koszty, ale nareszcie doczekaliśmy się wyzwolenia. Zdaje mi się, że wielka pora, bo właściwie mamy na Zagajach mało co więcej jak tytuł własności. No, no, tak źle nie jest. Nie jesteś au courant interesów. Ciekawym, ile też mógł Tomasz zostawić. A ojciec pewny, że nam zostawił. A nuż się okaże testament. To go obalimy. Jesteśmy jedynymi spadkobiercami. Ho, ho, nie dam się. Więc jutro rano jadę do Warszawy, ale do Paryża ciebie ze sobą zabiorę. We dwóch bezpieczniej i ty lepiej się po francusku wygadasz. Władek tymczasem dojrzy gospodarstwa. Parę tysięcy trzeba wziąć na koszta, bo może to się przeciągnąć. Ja myślę, że przede wszystkim trzeba być w Nicei, gdzie umarł, bo tam przecie są rzeczy, papiery, świadkowie zgonu, ostatniej woli. Nie wiem, może, rzekł pan Feliks, nie rad nikomu przyznać racji. Poradzę się prawnika, tymczasem może lepiej nie rozgłaszać.
Już dwór wie przez mamę i Terkę, jutro wiedzieć będzie cała okolica. Zresztą łażą tu ciągle Żydy z rachunkami, ta wiadomość dobrze wpłynie na ojca kredyt. Ano, pewnie, po co sekret? No, jesteśmy bogaci, uff! Można będzie dom na innej stopie postawić. Czy ojciec znał dobrze stryja? Zagadnął Tomek zamyślony. Za młodu. Tak, ale potem, gdy pojechał na studia do Paryża, tośmy się rozeszli. Dziwak był, egoista, nieużyty. Właściwie zatem, skąd ojciec jest tak pewny, że nam zostawił miliony? Komużby? Mógł mieć kochankę, dzieci. Zresztą mógł nic nie zebrać. Wiem na pewno, że nawet w Paryżu uchodził za bardzo bogatego. Dowiadywałem się przecie. Żadnych stosunków ani kobiet nie było. Jestem pewny, że umarł bez testamentu. Jeśli ojciec pewny, to jakbyśmy mieli pieniądze w kieszeni. Spróbujemy szczęścia w ruletę, nieprawdaż, i wrócimy tu własnym automobilem. A co to, może mi ojciec da dzisiaj 100 rubli. Pan Feliks w takiej chwili nie miał nic do odmówienia i Tomek, wetknąwszy pieniądze do kieszeni, poszedł do siebie, po drodze w korytarzu mrugnąwszy na Zuzię. Tej nocy świeciło się do późna w sypialni państwa. Pan Feliks nie mógł ani się położyć, ani uspokoić. Jak powódź, perspektywa miliona zalewała jego duszę, tworząc coraz bujniejsze myśli i marzenia, a pani Feliksowa słuchała go, niema z rozkoszy olśniona. Czego nie było w tych projektach? I wyścigowa stajnia, i park, i rozszerzenie pałacu, i nowe meble, i karety, i kucharz mistrz, i piwnica. Przepych, wykwint, wszelkie wymagania zbytku i użycia. I cały dwór zagajski był jakby w baśni i każdy wreszcie śnił cuda. I tylko Tomek, zasypiając nad ranem, pomyślał ze zwykłym swym cynizmem. Byłbym ostatnim durniem, żebym jak stryj zbierał i gromadził i dostał od spadkobierców tyle wdzięczności. Jeśli on z tamtego świata coś widzi i słyszy, musi być rad z nas wszystkich. Ja od siebie dziękuję ci, stryjku, za te 100 rubli, com dzięki tobie ze starego wydusił. I tyle doktor Tomasz otrzymał pamięci od swej rodziny. Jak Tomek przepowiedział, wieść o szczęściu Gozdawów gruchnęła jak piorun po okolicy. Zjawił się Władek z żoną i teściową, która padła w objęcia pani Feliksowej, wzruszona i promienna. Przyjechali wszyscy sąsiedzi z powinszowaniem, udając wielką radość i życzliwość. Od Żydów, proponujących usługi i pieniądze, nie mógł się Tomek opędzić i traktował ich z najwyższym lekceważeniem. Służba stała się pokorna i uprzedzająco usłużna. Matki panien na wydaniu zjadały oczami Tomka, młodzież nadskakiwała na wyścigi terce, starsi panowie sąsiedzi już z góry mówili o panu Feliksie. Przyszły nasz prezes. A pan Feliks po tygodniu bytności w Warszawie nawet do domu nie wrócił, tylko wezwał Tomka depeszą. Chłopak pożegnał Zuzię i Kreta, oburknął się matce, która ze łzami dawała mu rady co do zdrowia, polecała jego opiece ojca i ostrzegała przed tysiącem niebezpieczeństw w podróży z tylu pieniędzmi. I ruszył z domu, myśląc w duchu.
Jak się dorwie do stryjowskiej kabzy, to starego puszczę samego do kraju, a sam nie głupim tu wracać. Zostanę w Wiedniu i użyję po tej całej tutejszej bryndzy. W Warszawie znalazł ojca, już uzbrojonego we wszystkie dokumenty, w pieniądze i paszporty i ruszyli ekspresem do Nicei. Pan Feliks był już w zupełnej gorączce. Nie miał oczu dla kraju, który mijał, nie interesowało go nic w drodze, tylko się niecierpliwił na długość kursu i biadał, że go okradną. Nie mówię o kapitałach, bo te w bankach bezpieczne, ale kosztowności, drobne wartościowe przedmioty, pamiątki po zmarłym, tych pewnie już nie znajdziemy, mówił strapiony. A wszystko przez głupotę Władka, powtarzał po każdym takim wybuchu żalu, ponieważ Tomek albo się gapił na okolice, albo czytał romanse kupowane po dworcach, albo spał, więc pan Feliks, nie mając uprzejmego partnera do rozmowy, ciągle coś notował i pisał, a raczej zasmarowywał całe kolumny cyfr, przypuszczalnymi sumami spadku i ich użycia. Płynął w morzu planów i projektów. Czasem spod oka syn mu rzucał drwiące spojrzenie, ale uwag nie robił, znajdując, że lepiej starego głaskać, jak ma mieć monetę. I tak pewnego popołudnia stanęli w Nicei. Pan Feliks gotów był wprost jechać pod wskazany w gazecie adres, ale Tomek go przekonał, żeby ulokowali się w hotelu i dopiero stamtąd ruszyli na poszukiwania. Dorożkarz pokręcił głową na kurs, zażądał wysokiej ceny i powiózł ich daleko od zgiełku miasta, pod górę, w coraz węższe ulice. Wreszcie zatrzymał się przed małą willą, bardzo skromnego wyglądu. Na dole w kuchni znaleźli właścicielkę, niemłodą, czarną, ordynarnie wyglądającą kobietę i Tomek zagaił. Czy tu u pani mieszkał doktor Gozdawa? Tak, ale już nie mieszka. Wiem, umarł. Jesteśmy jego najbliższymi krewnymi. Zaledwieśmy się dowiedzieli o śmierci. Czy może nam pani wskazać jego mieszkanie? Zajmował całe piętro. Zapłacił z góry za pół roku. Właśnie drugi miesiąc się skończył, gdy umarł. Sam mieszkał. Sam, ze służącą. Zacny człowiek. Nawet moje koty go lubiły. Dobrze wyglądał, zdrowo. Zachorował nagle na zapalenie płuc i tylko tydzień przeleżał. Rozumiem, jak panowie muszą być dotknięci. To był bardzo zacny człowiek. Ale cóż robić? To nas wszystkich czeka. Gdy już było bardzo źle, doktor, który go leczył, zawiadomił policję. Zaraz po śmierci położono pieczęcie. Chory był do końca przytomny, zadysponował pogrzeb, zostawił pieniądze i mówił, że rodzina się zgłosi. Więc mieszkanie całe opieczętowane? Tak, z wyjątkiem pokoju służącej. Ach, więc ta jeszcze jest. Chcielibyśmy ją zobaczyć, dowiedzieć się więcej szczegółów. W tej chwili jej nie ma. Poszła na cmentarz, ale niewiele panowie od niej się dowiedzą. To głuchoniema.
Głuchoniema, powtórzył zdumiony Tomek. Tak, i bardzo mało rozwinięta. Ale doktor Gozdawa porozumiewał się z nią doskonale i była bardzo troskliwą dla niego i widocznie oddaną całym sercem, bo dotąd z rozpaczy jest napół przytomna i całe dnie spędza na grobie. Ot, wraca. Panowie może chcą z nią się tu rozmówić. Wyszła na chwilę i wróciła, prowadząc za sobą kobietę drobną, czarno ubraną, której coś tłumaczyła, gestykulując z południową żywością. Gozdawowie ciekawie jej się przyglądali. Miała twarz suchą, bladą, jakby zastygłą, oczy czarne, bardzo smutne i spokojne, w ustach wyraz ogromnego bólu i zaciętości. Spojrzała na przybyłych obojętnie i zwróciła się do gospodyni, nie rozumiejąc, czego od niej chce. Po dłuższej chwili dopiero skinęła głową, dobyła klucz z kieszeni i ruchem ręki wskazała, że prosi na górę. Na piętrze było troje drzwi, dwoje z pieczęciami, jedne wolne. Otworzyła i wprowadziła Gozdawów do swego pokoju. Nieduży, skromnie umeblowany, z widokiem na góry. Zmrok już zapadał, więc zapaliła lampę i wskazała Tomkowi leżący na stole arkusz papieru i ołówek, zachęcając, by pisał. No przecie, dowiemy się tak wszystkiego, ucieszył się pan Feliks. Ale po jakiemu umie? Może Polka? Tomek spytał po polsku, czy dawno służył doktora. Kobieta spojrzała na papier, potrząsnęła głową. Powtórzył pytanie po francusku. Tedy wzięła ołówek, odpisała nieforemnym pismem 3 lata. Rozpoczęła się w ten sposób długa i trudna rozmowa. Czytała łatwiej, ale pisała dużo ciężej, widocznie z wysiłkiem i tylko krótkie odpowiedzi na najprostsze pytania. Dowiedzieli się, że się nazywa Madame Duval, że jest wdową, że wyrabiała sztuczne kwiaty, że po śmierci męża wpadła w nędzę, że żebrała, aż ją doktor przygarnął. Z Paryża zjechali do Nicei we wrześniu, doktor praktyką się nie zajmował, wychodził z domu co dzień, dokąd i do kogo, nie wie, odwiedzało go w willi paru panów, ale jak się nazywali, nie wie. O rodzinie nigdy nie wspominał, więc gdy zachorował, wezwała lekarza, potem było przy chorym 3 kolegów. Chorował tydzień tylko, po śmierci koledzy zajęli się pogrzebem, a urzędnicy opieczętowali mieszkanie. Doktor, gdy zachorował, dał jej 3000 franków na wydatki, a przed śmiercią jej powiedział, żeby o swój los była spokojną, bo zostawia ją pod opieką swej rodziny. W szufladzie biurka miał zostawić do rodziny list z rozporządzeniem swej woli. Nazwiska doktorów nie wie, ale gospodyni objaśni. Na pytania Tomka co do funduszu posiadłości w Paryżu i tokum odpowiadała, że nic nie wie. Wiedziała tylko, gdzie jest grób i ofiarowała się ich zaprowadzić. Ale Gozdawowie byli tego najmniej ciekawi, więc wyczerpawszy wszelkie przedmioty interesujące, zeszli do gospodyni, wzięli adresy doktorów urzędu i odjechali, spojrzawszy na zamknięte okna mieszkania na piętrze, z żalem, że już dziś tam nie wejdą, nie odczytają testamentu.
W każdym razie dobrze, że zostawił rozporządzenie i że tę babę nam polecił. To dowód, że fundusz nasz, kiedy są legaty, triumfował pan Feliks. Możemy na conto wpaść na godzinę do kasina w Monte Carlo i spróbować szczęścia, rzekł Tomek, patrząc na zegarek. Spróbuję dotrzeć do doktorów, a ty, jeśli chcesz, możesz tam jechać. Tylko bądź ostrożny, zgodził się ojciec. Rozłączyli się tedy na dworcu i Tomek po północy wrócił zaledwie do hotelu. I cóż? Spytał ojca. Wszystko idzie jak z płatka, opowiadał rozpromieniony pan Feliks. Doktor był uprzedzony przez nieboszczyka o moim przyjeździe i miał polecenie, żeby mi we wszystkim dopomóc. Jutro rano będzie ze mną w urzędzie i jeśli moje dowody będą dla nich dostateczne, jutro dostaniemy się do mieszkania. No, a ty? Przegrałeś? Wygrałem 500 franków, rzekł Tomek, wyciągając z kieszeni garść złota. Jesteśmy w Wenie, a wiesz, że to był czas ostatni. Teraz ci mogę się przyznać. Żeby Tomasz pożył jeszcze lat parę, trzeba by było zagaje puścić. Teraz wiesz, dlaczego musiałem tobie halt powiedzieć. Ojciec myśli, że tego nie wiem. Trochę więcej mam oleju w głowie od Władka i dlatego nie chciałem się na zagajach mordować. One stały i stoją kredytem stryja. Tęgą nam oddał usługę za życia? No tak, ale i ja mam dobrą markę i umiałem sobie radzić. Tyle lat. Ciekawym, ile też zostawił. Jak myślisz, będzie milion? Potrafimy użyć miliona, zaśmiał się Tomek. Swoją drogą ten stryj był kiepski wariat. Całe życie zbierać dla nas. Mój drogi, uczucia rodzinne są podwaliną charakteru. Musiał odczuć, że nas krzywdził za życia i przed śmiercią się opamiętał. Miałem często żal do niego, ale teraz mu wybaczam, gdy błąd naprawił. Tylko powinien był nas wezwać, nie umierałby samotny. W ostatniej chwili miałby wkoło siebie najbliższych. Właściwie, czy ojciec z nim się poróżnił, czy ojciec go spłacił, jak to było? To tyle czasu minęło. Wtedy ziemia była bez ceny, pieniędzy mało. On z domem zerwał, za granicą się kształcił, nie pisywał nawet. Doprawdy nie pamiętam, jak się te sprawy załatwiły. To tak dawno, prawnie mógł swym funduszem rozporządzić, jak mu się podobało. No tak, prawnie, ale nad prawem stoi sumienie, poczucie rodzinnego obowiązku, święte węzły krwi. Cnota skarb wieczny, cnota klejnot drogi, zamruczał Tomek, ziewając. Pożegnał ojca i poszedł do swego numeru, myśląc po drodze. Kobiety tu szyk. Można się zabawić, byle stary nie pilił z powrotem i nie włóczył mnie po tych urzędach, a nie chcę mu sztorcem stawać teraz, kiedy ma monetę. Wskutek tego, gdy nazajutrz pan Feliks wezwał go, by mu towarzyszył, Tomek bez wielkiego zapału, ale bez protestu chodził po różnych biurach i jurysdykcjach i tyle wypracowali, że otrzymali prawo usunięcia pieczęci z lokalu. Pojedziemy jutro, proponował Tomek znużony. Ale pan Feliks był w gorączce. Ani chwili czasu nie stracę. Jedziemy.
Gdy stanęli przed willą, po dość długiej urzędowej ceremonii, otrzymali klucze i pan Feliks drżącą ręką drzwi otworzył. Głuchoniema stała na progu swego pokoju i patrzała obojętnie. Gospodyni dała im lampę. Weszli. Rozejrzeli się przede wszystkim po mieszkaniu. Dwa pokoje po hotelowemu umeblowane. Salonik, sypialny, ubieralnia. Panował chłód i trochę zaduchu pleśni długo zamkniętego lokalu. Na stole w sypialni stały jeszcze flaszki od lekarstw, łóżko w alkowie zasłonięte niedbale rzuconą kapą, po sprzętach rozrzucona odzież i bielizna. Parę kufrów podróżnych, trochę książek, papierów, laska, płaszcz, kapelusz filcowy, drobne graty na biurku stanowiły widocznie osobistą własność lokatora, co odszedł. Reszta należała do wynajętego mieszkania. Na stoliku przy łóżku, obok rewolweru, zegarka niklowego i papierośnicy, stał wielki bukiet zeschłej mimozy. Gozdawowie obejrzeli to wszystko w milczeniu, potem spojrzeli na siebie. Inwentarz nieduży, rzekł Tomek. Stryj się nie kochał w precjozach ani w elegancjach tualetowych. No, mogli dużo ukraść. Teraz przejrzeć trzeba papiery, odparł Feliks, zasiadając przed biurkiem. Niewiele było do przejrzenia. W szufladzie, w której klucz tkwił, leżała jedna koperta z nadpisem „Do rąk brata mego, Feliksa Gozdawy”. Ręce pana Feliksa się trzęsły, gdy rozdzierał papier, i drżał głos, gdy, rzuciwszy okiem na zapisany arkusz, rzekł do syna: czytaj, zapomniałem szkieł w hotelu.
Doceniasz? Subskrybuj.